Doganiaj mnie, no. Dobry, przepraszam. Czy uważasz, że przeciwieństwa się przyciągają?
Nie.
Kurczę. A, serio, nie?
No nie, czemu?
A dlaczego nie?
No bo...
No bo ty jesteś piękna, a tu mam dla ciebie bestię.
Ojoj.
No i co? Mamy to. Nie, nie, nie.
Mamy nowość w restauracji, bo żeby nie być gołosłownym, że je jakość, to normalnie kupowaliśmy bułki do hamburgera w takiej piekarni dość. Bułki po euro dwadzieścia kosztowały, jedna sztuka, czyli w chuj, czy euro pięćdziesiąt nawet. Dzisiaj jest piątek, czyli piekarnia ma otwarte, a szefowa przyniosła, proszę ja ciebie, bułeczki tu z Lidla, eleganckie, piękne, cudowne. Proszę bardzo, cztery bułeczki. <clears throat> Jebiemy jakoś oficjalnie. Patrz na tą bułkę, patrz, patrz na tą bułkę, patrz na tą bułkę, ty.
Obrażenie i góra.
No przestań.
O Jezus! To prawdziwe, nie? Zajebiste! Matko, widziałeś to?
I jutro jest taki progres, że to chuj. Zadanie za zadaniem robimy. Serio.
No tak, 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 cały dzień zmarnowany.
Skur... Syn.
Cycki mi zwiędły? Co ty pierdolisz?
Oczywiście twarz do kamerki, bo kończę.
Dobra.
O! No i takie rzeczy mogę ćwiczyć.
To byłby taki wielki wysiłek dla twórców Eldena, żeby zrobić sobie tam wcześniej miejsce łaski.
W ogóle widziałem też... O! O! Patrzcie, co się dzieje z kierownicą! Rękę mi prawie połamało! A!
Dobra, powiem coś, co jest dosłownie strzałem w stopę, ale po to na polskim restreamie angielska wer...
Nie, Graf nic nie mówi.
Wyzywam kogoś, czekaj.
Okej.
Po to na polskiej retransmisji angielska wersja jest cicho, bo k***a mać, jakbyś znał angielski, to byś obejrzał oryginalną. I teraz mamy ciężką decyzję. Czy to jest stream stricte tłumaczeniowy, na której angielska musi być cicho, ja muszę być wyżej, czy to ma być stream komentujący? Bo jeżeli mamy komentować, to rozumiem. Wy myślicie, że to jest komentujący, a ja jestem nastawiony za to, że jak ktoś mi płaci, jak ktoś mi płaci, T G mi płaci za tłumaczenie, to ma być tłumaczeniowy. Na tłumaczeniowym musi być oryginał o wiele ciszej. A na komentujący mogę to mieć w p***ie i kurwa robić react content. Tylko widzowie, zajebiście, że wy chcecie komentujący, ale T Jimmy mnie poprosił, żebym mu tłumaczył i jakbym teraz zrobił komentujący, to bym jakbym się wystawił na niego. To nie jest takie jednowymiarowe jak ja chcę, to tak będzie.
Nie, nie mogę grać w takie gry, bo ja się pocę, ja się po prostu pocę bardziej niż... Ja p***le, nie, to jest jakiś żart! No co za k***a, ty widziałeś to?
Ewa jest jak automat boksera, co nad morzem stoi. Niby walisz ciosa, ale wrzucasz monetę i zaraz znowu możesz przyjebać. <laughs>
Kurwa. Jak ja to wyciąłem?
O kurwa.
Ale jaja.
Dziwnie się gra.
Ej, co oni grają w ogóle, kurwa?
Jak?
Ta, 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 ta.
O, ale mi zajebał.
Jak to zrobić, ty? Nie, jak się nie uda, to no, próbowałem, ty.
Dobra, nie wiem, czy wiesz, dobrodzieju, ale zanim przejdziemy do wątku głównego, nieuczesana, która mieszka w Koszalinie, podobno ma dla nas jedną sprawę.
A, słyszałem, ta słynna streamer, streamerka z Koszalina, no tak.
Tak. Tak, streamerka z Koszalina nieuczesana. Podobno ma dla nas misję, musimy ją zapytać, o co chodzi. O, tutaj podobno jest, zobacz. O, tutaj sobie siedzi i coś tam, i coś tam gada.
O, zobacz, Jaki, jaki ma setup streamerski.
No, setup streamerski. <laughs> Nie wiem, czy wiesz, ale w Koszalinie to podobno najnowszy ten, najnowszy właśnie sprzęt.
Tak.
Ja pierdolę, zaatakowało mnie.
Że przynajmniej wiecie, no widać minuty na minuty widać progres.
Cię widziałem ostatnio, czemu nie mówiłeś, że masz wytatuowaną łzę pod okiem? Memek, proszę, przestań pisać takie żarty. Łzę pod okiem to ma wytatuowaną twoja mama. Wiesz dlaczego? Bo wołali na nią szlochająca Marzanna. Bo cały czas stała w oknie najebana i wyzywała przechodniów.
Dobra.
A weź stuknij jeszcze raz.
Dobra.
Ej, a może jeszcze raz, dawaj, teraz się uda. Hmm. Ej, dobra, spróbujcie, spróbuj jeszcze raz. Ej, ale dawaj jeszcze, jeszcze, jeszcze teraz.
Dobra.
Ej, dobra, a spróbuj teraz. Spróbuj, spróbuj, stuknij. No weź stuknij. Dobrodzieju, stuknij w to. A tak dobrze mu szło, co nie?
Patrz, posmyram ją po nóżce. Uważaj za tobą.
Muszę Dagmary zadzwonić, żeby przyniosła krople do nosa. Gdzie nie przyjechałem. Dajcie chwilkę.
Co, głodny jesteś?
Chciałbym, żeby, chciałbym, żeby mi ktoś tego szpikulca do dupy wsadził.
Filip, es gibt noch, wenn du willst, Debreziner gibt's auch noch, genug.
Ja, danke, ja, ja,
Kannst du nehmen. Gebäck, Gebäck auch. Warte mal, wo bist du jetzt? Kurwa, zjarał sos, ty.
Znaczy za darmo ona jest dostępna chyba.
Zamknij pizdę, śmieciu, i słuchaj, co do ciebie kurwa mówię, nie myta jebana Polska, kurwa mendo wszawa, pierdolona, ty hejterska, zdziwczała, kurwa paskudna kurwo.
Tiger Haaland teraz jest w normalnym świecie.
Nie, czy krew też masz taką słodką jak twarz?
Ale... No, ale to, ale to nie znaczy, że to o cipę chodzi.
Nie, nie chodzi o cipę.
Może być w żyłach, nie?
Tak, no właśnie o to chodzi, no. To każdy, tak, tak, każdy tak zrozumie.
E, e, mam, mam pytanie. Po polsku mówisz? E, krew też masz taką słodką jak twarz?
Kurwa, dobra, ale dobrze było, nie? Na pierwszy raz, stary, w dobrym kierunku idziemy, nie?
Pianka do golenia, kurwa, patelnię, ty. Suchy fan kolarstwa, dzięki za followa. Bardzo się cieszę, że wygrałeś. O kurwa, ile sera tam zapierdolił, ty.
Tylko musi trafić.
Panik z platyną, kurwa. Pary z platyną, kurwa, patrzcie, no jeden do jeden, ja pierdolę.
Rzeczy w angielskim, które mnie denerwują. Pisownia. Weźmy sobie na przykład takie słowo jak vulnerable. Jak się pisze vulnerable? Na pewno inaczej.
Vulnerable.
W polskim k***a jak masz słowo, nawet jakieś strasznie pojebane, nie wiem, jak gałąź, to wiesz, że k***a napiszesz gałąź, no bo jak inaczej?
To nie będzie ani... W... Dobra, czyli to muszą być to on, e, ła, ły i tak dalej. Gałę, gałęź, ja pierdolę. Teraz do mnie to dotarło. Jak to? Gałąź, kurwa, gałąź.
A to erotyk. Nazywa się... Ma na imię Alicja, jest jedyną kobietą, której pożądam. Co ja żem kur... kupił i dlaczego żem to kupił? Miał być horror.
O, dziękuję, kochanie, jednak przyniosłaś mi telefon. A, bo mi też wyzeruj iPhone. Rozpocznij zerowanie. Co zrobiłaś? Anuluj. Urządzenie. Misiu. Matko boska.
Koło wody
Do wody i ta płakała, że ją tam tak płakała, szły, szły, koło wody, pła, pły, pła do wody i ta płakała, że ją tam tak płakała, szły, szły, koło wody, pła, pły, pła do wody i ta płakała, że ją tam tak płakała, szły, szły.